Wyobraź sobie antyczną Grecję. Co widzisz? Idealnie biały marmur? Zapomnij. Twoja wizja starożytności jest całkowicie błędna. Rzeźby i świątynie starożytnej Grecji i Rzymu wcale nie były białe. Były one pokryte jaskrawą, wręcz krzyczącą polichromią. To były dosłownie bogowie w kolorze. Taka marmurowa rzeźba, jaką widzisz w muzeum, to tylko surowy szkielet. Pierwotnie włosy bogów były złote lub niebieskie, szaty czerwone i zielone, a oczy wypełnione drogimi minerałami. Skąd wzięła się ta iluzja białego antyku? Kiedy rzeźby zostały odkopane w renesansie, farba już dawno zniknęła. Naukowcy uznali, że biel symbolizuje klasyczną czystość, a my ten mit powtarzamy do dziś. Dzięki nowoczesnym technologiom, jak fotografia multispektralna, wiemy, jak naprawdę wyglądały te posągi. Były kiczowate i pstrokate, ale za to realistyczne i żywe. Daj znać, czy wolisz biały marmur, czy kolorowy kicz.